To teraz zajmiemy się ciągami geometrycznymi. Ciągi geometryczne w odróżnieniu od ciągów arytmetycznych powstają poprzez mnożenie. I w taki oto sposób, jeżeli mamy pierwszy wyraz ciągu A jeden, następnie drugi A dwa, A trzy, A cztery i A pięć, jest ich więcej, ale nie mam miejsca na tablicy, to kolejny wyraz, czyli A dwa, powstaje przez mnożenie pierwszego wyrazu ciągu razy iloraz, czyli razy Q. I to jest <laughs> ogarnać! Kot mnie zaatakował. Pokażę Wam dzisiaj mojego kocura. <laughs> O, proszę. <laughs> To sprawca tej całej sytuacji. No, <laughs> trochę niezadowolony, <laughs> także już go puszczam. <laughs> Dobra, jeszcze trochę mnie atakuje. A więc ciągi geom... Może tak, mamy ciągi geometryczne. Ciągi geometryczne, jak już wspominałem, powstają poprzez mnożenie pierwszego wyrazu razy iloraz. Iloraz, czyli Q. Każdy następny wyraz powstaje poprzez pomnożenie wcześniejszego przez wartość tego naszego ilorazu, czyli wartość Q. Więc tutaj możemy sobie zapisać, że jest razy Q, potem razy Q i znowu razy Q. Pokażę Wam, skąd się bierze wzór, bo tak samo jak w ciągach arytmetycznych, jest tutaj wzór na ogólny wyraz ciągu. I mamy tak, A N równa się, i teraz tak, skoro przez mnożenie to A jeden, bo zawsze zaczynamy od pierwszego, A jeden razy Q. I teraz popatrzcie, jak wezmę piąty wyraz ciągu, to między pierwszym a piątym jest ile Q? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli skoro tu by było pięć, a tu cztery, to tu jest n minus jeden. No i teraz to rozpiszemy na ten nasz piąty wyraz ciągu. Czyli mamy tak, A pięć równa się A jeden razy Q i tu mam pięć minus jeden odjąć jeden, czyli mój piąty wyraz ciągu A pięć byłby równy A jeden razy Q do czwartej. Tak jak mówiłam, że zawsze jest o jeden mniej, stąd jest to n minus jeden. Weźmy sobie jeden z przykładów ciągów geometrycznych. Łatwiejszym takim przykładem, w ogóle łatwymi przykładami ciągów geometrycznych są potęgi danej liczby naturalnej, na przykład potęgi dwójki lub trójki. To weźmy sobie potęgi trójki. A więc tak, trzy, potem trzy do potęgi drugiej to będzie dziewięć, no bo razy trzy. Zaraz Wam pokażę, jak to powstaje geometrycznie. dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt jeden, dwieście czterdzieści trzy, no i tak dalej.
Załóżmy, że jest to nieskończony ciąg geometryczny. Teraz tak, trzy razy trzy daje dziewięć, razy trzy daje dwadzieścia siedem, jak pomnożymy przez trzy daje osiemdziesiąt jeden. Zaznaczę sobie tu na czerwono, czyli moja wartość Q, robię razy wartość Q, jest, które jest równe trzy. I w ten oto sposób mogę uzyskać ogólny wyraz ciągu. I mam tak. Aha, bo jeszcze A jeden jest tutaj, to jeszcze sobie zapiszę. A jeden równa się trzy. To są dwie podstawowe rzeczy, które mi są potrzebne do tego ogólnego wyrazu ciągu. Więc mam A N równa się A jeden, czyli trzy razy Q, a moje Q to trzy, trzy do n minus jeden. Mogę to tak zostawić, chociaż skoro tutaj są potęgi, to jeszcze wykonuje się działania na potęgach. Nie jest to zła odpowiedź, ale może być problem w znalezieniu, w, w znalezieniu jej w zadaniach zamkniętych, więc wtedy warto sobie tam poprzekształcać albo popodstawiać kilka podstawowych liczb, żeby zobaczyć, która odpowiedź będzie prawidłowa, żeby po prostu potem sprawdzić, którą mamy wybrać. Co ja tutaj mogę zrobić? Tu jest minus jeden. Jeżeli mam tutaj dodawanie lub odejmowanie w potęgach, w wykładniku potęgi, to ja mogę to rozdzielić na mnożenie potęg, czyli mam tak. A N równa się trzy razy, i teraz tak, tu jest trzy do potęgi n, że jest minus, to jest podzielić na trzy do pierwszej. Z tego minusa robi się po prostu znak dzielenia. I w wyniku czego otrzymuję A N równa się, zapiszę to w postaci ułamka, czyli to, ten dwukropek, te moje dzielenie zamienię na ułamek. I mam tak, trzy razy trzy n, kreska ułamkowa, zamiast tego dwukropka, trzy do pierwszej to trzy. W tym momencie mogę sobie skrócić przez trzy, jeden, jeden, czyli mój ogólny wyraz ciągu A N równa się trzy do potęgi n. Co jest takiego ważnego w ciągach geometrycznych? Że powstają, tak jak już mówiłam, powstają one przez mnożenie. I teraz ważną rzeczą jest właśnie wartość tego Q. W ciągach arytmetycznych ważne było R i ono decydowało o monotoniczności ciągu. W ciągach geometrycznych właśnie o tej monotoniczności decyduje Q. Jeżeli wartość Q jest większa od jeden, to wtedy nasz ciąg będzie rosnący, bo będziemy ciągle mnożyć i ta liczba będzie nam wzrastać, czyli ciąg rosnący.
Jeżeli wartość Q będzie ułamkiem, no to ułamek możemy zapisać w postaci dzielenia, czyli zamiast mnożyć przez jedną drugą, możemy przecież dzielić przez dwa. A więc będzie to nasz ciąg malejący, czyli jeżeli nasze Q jest ułamkiem, czyli należy od zera do jeden, to wtedy nasz ciąg jest ciągiem malejącym. Jeszcze jest sytuacja, kiedy Q jest liczbą ujemną, czyli gdy Q jest mniejsze od zera. Wtedy nasz ciąg nie jest rosnący ani malejący, czyli nie jest monotoniczny. Dlaczego? Bo jak na przykład mam tak, A jeden równe dwa, a Q będzie równe minus trzy. No to pierwszy wyraz to jest dwa. A dwa, ja to na piechotę sobie zrobię, tak powiem. Oj, A dwa to jest po prostu A jeden razy ta wartość. dwa razy trzy, no to to jest sześć. Liczba dodatnia, liczba ujemna, czyli wynik ujemny. A trzy to będzie już pomnożenie mojej wartości A dwa, mojego drugiego wyrazu, przez moją wartość ilorazu. Więc mam A trzy równa się minus sześć razy minus trzy, sześć razy trzy to jest osiemnaście, no a minus i minus daje plus, więc nie będę wpisywała znaku. Kolejnie mam A cztery i teraz popatrzmy, to jest ta wartość razy Q. Nie będę tego wyliczyła po prostu ze wzorów tych ogólnych. No i mam tak, osiemnaście razy trzy, osiem razy trzy, dwadzieścia cztery, jeden, więc dziesięć razy trzy to jest trzydzieści, więc mamy pięćdziesiąt cztery. Tutaj była liczba ujemna, dodatnia, więc wynik ujemny. No jeszcze dla formalności obliczę piąty, żeby Wam pokazać, że będzie po prostu co drugi dodatni ujemny. Trochę <laughs> będzie dużo do liczenia. Znaczy większe liczby troszkę, ale spoko. trzy razy cztery to dwanaście, trzy razy pięć to piętnaście, więc sto pięćdziesiąt, bo to jest pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt i dwanaście to jest sto sześćdziesiąt dwa. I teraz tak, liczba ujemna, liczba ujemna, więc wynik jest dodatni. I zobaczcie. Pierwszy wyraz dodatni, drugi ujemny, trzeci dodatni, ujemny, dodatni. Czyli monotoniczność, nie mo-, nie, czyli nie można określić monotoniczności, jest to po prostu zmienne. Yy, nie, raz rośnie, raz maleje, tak? Skacze góra-dół, nie, nie określimy sobie tego. Co jeszcze ważne, jak Q jest równe zero, no to wtedy jest to ciąg geometryczny o wszystkich wyrazach równych zero. A jak Q jest równe jeden, to wtedy nasz ciąg geometryczny jest takim wyrazem, Przepraszam, może zapiszę. Jak Q jest równe zero, to wtedy nasz ciąg geometryczny wygląda tak. zero, zero, w zależności, no pierwszy może być inny wyraz, tak? Powiedzmy, że pierwszy wyraz jest jedynka. jeden, zero, zero, potem będą same zera. Powstaje przez mnożenie. A jak Q jest równe jeden, to nasz ciąg geometryczny jest taki jak pierwszy wyraz tego ciągu. Załóżmy, że pierwszy wyraz tego ciągu to dwa. No to dwa razy jeden, dalej dwa. dwa razy jeden, dalej dwa. dwa razy jeden, dwa. Jest to nasz nieskończony ciąg geometryczny o takich samych wyrazach. Dobra, to przechodzimy teraz do sumy n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego. I wzór wygląda tak. S N równa się A jeden razy. I teraz mamy tak, jeden minus Q do n przez jeden minus Q. I to jest dla wszystkich wartości Q poza jedynką, czyli dla Q różnych od jeden. Jeżeli Q jest równe jeden, to wtedy będzie po prostu suma kilku, kilkunastu lub kilkudziesięciu, w zależności ilu będziemy liczyć początkowych wyrazów ciągu, czyli suma tych samych liczb. Więc to określa się tak, S N równa się A jeden razy tyle, ile ich jest, czyli razy n. I to jest tylko i wyłącznie dla Q równego jeden. Czyli jak będzie stały ciąg geometryczny, liczymy w ten sposób. My się skupimy na tym. Zobaczcie, ja sobie policzę może A, nie A, tylko S cztery, czyli sumę tych. To jest moje S cztery, bo dodaję po prostu wszystkie po kolei. To najpierw sobie dodajmy tutaj, żebyśmy widzieli, czego mamy się spodziewać, jakiego wyniku. I mamy tak, dziewięć plus osiemdziesiąt jeden to jest dziewięćdziesiąt, dwadzieścia siedem plus trzy to jest trzydzieści, dziewięćdziesiąt plus trzydzieści, czyli sto dwadzieścia. I teraz z naszego wzoru powinno nam wyjść sto dwadzieścia według tego wzoru. Liczymy S cztery równa się. I tak, mam A jeden, czyli trzy. Patrzę tu. A jeden, czyli trzy razy jeden minus Q. No Q, jak już wcześniej Wam mówiłam, bo to jest cały czas ten sam przykład, to jest trzy, to jest moje A jeden. Czyli Q, tutaj jeszcze oddzielę, żebyście to widzieli. Q jest równe trzy, czyli jeden minus trzy do czwartej, bo tu jest cztery, więc tutaj też jest cztery, przez jeden minus trzy. No i mamy tak, równa się trzy razy jeden minus trzy do czwartej to osiemdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt jeden przez, i tu mamy minus dwa. A więc mamy trzy razy. jeden minus osiemdziesiąt jeden to jest minus osiemdziesiąt przez minus dwa i otrzymujemy trzy razy. I tak, osiemdziesiąt podzielić na dwa to czterdzieści, więc mam czterdzieści. Tu był minus, minus, czyli teraz wynik tego dzielenia to jest, jest dodatni, a więc mamy sto dwadzieścia. Zgadza się, zgadza się. W ten oto sposób liczymy sumę n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego. Jeżeli to jest krótka, znaczy się suma małej liczby wyrazów, to wtedy wystarczy, że dodam sobie tak jak tu. Gorzej by było S pięćdziesiąt, S piętnaście i tak dalej, tak? S dwadzieścia, S sto. Z teorii to tyle. <laughs> Także jeżeli wszystko zrozumiałeś, no to zapraszam Cię do tego, abyś poinformował swoich kolegów na temat mojego kanału, żeby też mogli po prostu na spokojnie sobie zdać tą maturę.